Boże, ja teraz będę musiał chodzić co niedzielę do kościoła.
Dlaczego?
Bo
Żeby być bierzmowany.
książeczkę do bierzmowania muszę wypełniać.
O nie!
Kogo?
Ale irytacja.
Ja nie wypełniałem jeszcze nie.
O Boże!
To miałeś białą literę, albo nie wiem.
Jak coś, to ja wysłałem fajnego gifta według mnie.
Wiki?
Gabor!
Ola.
Dominika jest w domu?
Uciekła.
Jest.
Mhm.
A co?
A zapytaj się, kiedy ma zamiar do mnie przyjechać.
Nigdy.
Nigdy.
Bo wiem, że dzisiaj, ale o której?
Ja po tym meczu kończę jakby co.
Okej.
Spoko.
A Karolina, mam pytanie do ciebie. Powtarzamy sytuację i gadamy tak jak wczoraj wieczorem?
Ja o czymś nie wiem.
No nie wiesz.
O czym nie wiem?
Chyba wiesz, nie wiesz.
O czym nie wiem? O czym nie wiem?
Nie wiem, jak chcesz, Kuba.
No powiedz.
Okej.
No gadaliśmy też wczoraj wszyscy na kamerkach. Znaczy no beze mnie, bo mi się nie chciało na telefonie być.
Tak, ale... Nie, Lodoś był najlepszy.
Przegadaliśmy fajnie.
Lodoś był najlepszy, bo się nie odzywał, tylko gesty pokazywał.
Ej, w ogóle... Ale fajnie się z nim gadało.
Bez mikrofonu on był.
No.
Ale gesty pokazywał piękne.
No.
A najlepszy był ten, kurde, nie wiem, buziaka na ciebie, nie wiem co.
Ja to powiedziałem, że on ma twarz, robi, jak się skupia na czymś, to po prostu robi z twarzy normalnie jakby kogoś całował. Takie usta.
+1.
Jakie całus do kamery.
Ciekawie się bawić.
Oro na farmie.
Ciekawie wczoraj było.
Ta rozumianka?
Beka by była, jakbyśmy na tego trafili, na Carlosa.
Nie da mi się w tym zacząć.
Śmiałabym się.
Ej, czemu ja mam...
Mam całą kartę.
Co jest?
No ja mam czerwoną rangę, a wy nie, to raczej niemożliwe.
Wiki, gdzie jesteś?
Niebezpieczna jestem.
Gdzie jesteś?
W rogu.
No, bo ja jestem chyba z killerem.
Nie przyprowadzaj go do mnie.
To jest.
To jest killer.
O nie, Hawkins.
Sorry, nie mogę zauważyć, bo biegnę.
To popatrz do tyłu i biegnij.
Nie, Boże,
Ale ona nie umie.
Light 1 let's go.
Traper. Ale dziwny. Ale dziwny ma skin.
Karo jest nubem.
A co ty nie powiesz? Jezu, jaki on jest brzydki.
Ładny jest.
Pa!
Może uigowałaś?
Tak,
Dokładnie, nie zmyślam.
ale zaraz mnie dojedzie.
Jak Karo, jak zrzucasz paletę, to bądź przy niej, a nie. I widzisz, jakbyś zrzuciła paletę i byś przy niej była, to byś się teraz nie wywaliła.
Nie, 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 nie. O.
Mama mnie woła. Czekajcie, będę się długo mnie mama woła.
Rozłożyć gdzieś trapy?
Nie blokuj mnie! No! Tunel. Idzie tu.
Ty jesteś?
Ja szukam Wiktorię.
Misia stoi przy skale z wronami.
Gdzie są jakieś geny? O, znalazłam.
Jestem, co tam u was?
Ja to uciekam przed traperem właśnie.
Gdzie jesteś, Karo?
Ja w rogu mapy przy bramie.
Aha, ja już, ej, miałem już animację, że byłem na nogach i on mnie zabił jakoś. Nice trapper.
Hej.
Hej. Masz ptaszka.
Mam. Masz latarkę?
Nie mam. On ma Franklina i mi gdzieś wypadła.
To masz. Mi niepotrzebne to.
Boże, zabraknie mi milimetra. Jezus, zabrakło mi tyle, że nawet nie było paska.
Karo, masz. Stój, masz.
Dzięki.
Jesteś pewny, że to trapper jest? Nie wygląda.
No bo on ma fajnego skina.
Aha.
Ale zeszczeleny.
Jestem na palecie, Karo, proszę.
O, disconnect to był.
Ja nie umiem. Nie chciała Animek. A gdzie Animek?
On wisi.
Ja piszę.
Aha. To ja sobie idę na górę.
Zajmij mnie przed drugim stage'em, jak dasz radę, please. Szybko.
Najpierw Animka. Animka.
Czyli tak, Karo, co ty robisz?
Nie zdążę. O, jednak zdążę.
A! Mi klawiatura się zacina.
Daj laptop.
Zamknij się.
Outplay.
Aha, okej. Nie widziałam go.
Robi.
Memento. No i... No nie.
Aha, memento, dziękuję. Brutalna. O, Animek, dzień dobry.
Wyluzował się.
A.
Dawaj, gościu, zdążysz, dawaj. Wierzę w ciebie. No zegarek, o w dupę.
Ale paleta jest ciulowa.
Tu jestem.
A ty jeszcze bardziej ciulowa niż ta paleta.
Panie z Rosji. Panie z Rosji. I ma czwartą rangę.
Hej.
Znaczy, nie wiem, którą ma rangę. Ja mam drugą.
Memento zrobił.
Słabe coś.
Ma czerwoną rangę.
Spoceniec jakiś.
Będzie kolejne memento? Chyba nie. Nie, nie będzie mementa, bo on nie wisiał dwa razy.
Ale ten... On, morderca szuka klapy. A ta ma adrenalinę. Ciekawe, jak to będzie pierwszy.
Smutne.
Otworz bramy, bo są za blisko. Czemu on? Nie otwieraj teraz, typie.
Jezu.
O, tam miał jeszcze ja dupia.
Dobra, idę sobie na killerka zagrać.
O, daję jej. Albo jemu.
Jemu, bo to Peter. To źle brzmiało.
Daje tej postaci, czy nie da?
Dobra klawiatura, Ali.
No. I tyle by było. Krwawy Strażnik, Zguba Franklina, Noet i Tropiciel. No.